Będę grał w grę. Chciałby pan jeszcze herbatki, panie Flemingo?
Tak, z przyjemnością, Damian. Chciałbym jeszcze podkreślić, że twój program Będę grał w grę jest świetny.
O, dziękuję, panie Flemingu. A ty chciałbyś jeszcze herbatki, Klajdzie Żabo?
Tak, Damian, z przyjemnością. Powiedz, dlaczego jesteś taki świetny i pokazujesz takie fajne gry?
Nie wiem, Klajdzie Żabo, po prostu taki jestem. A co ty o mnie myślisz, Introlu? Myślę, że jesteś tłustą kupą gówna bez talentu. Leć z tymi grami, bo nie mogę na ciebie patrzeć. Ej! Będę grał w grę. No to lecimy z tym koksem, a dziś zaczniemy od naprawdę mocnego uderzenia, czyli od gry Hunt Showdown. Jest to pierwszoosobowa strzelanka nastawiona na kooperację z grafiką, która urywa jądra przy samych łokciach. W grze wcielamy się w jednego z wybranych przez nas na początku łowców demonów, a każdy z nich ma inne umiejętności. Potem dołączamy do jednej z dwóch, maksymalnie pięcioosobowych drużyn na mapie i sieczemy wszystkie demony, aż wrócą tam, gdzie ich miejsce. Do Radomia, znaczy do piekła. Piekielne bestie, które spotkamy na mapie, możemy dręczyć najróżniejszymi broniami, od wyrąbanych w kosmos jednostrzałowców, przez różnego rodzaju mini armaty i broń maszynową, aż po dziko zbudowaną broń ręczną. Można się też pokusić o najgorsze na świecie tortury dla demonów, czyli wręczenie im biletów na koncert Dody z symfonią, ale takiego piekła nie życzę nikomu.
Kiedy zegar stanął znienacka.
A co, miał cię poinformować, że stanie? Założę się, że ktoś to pani Dorocie napisał, a ona teraz siedzi i się zastanawia, kto to jest ten nienacek. Nieważne, wracamy do gry. Najważniejsze jest w niej to, że na każdej planszy jest jeden super potwór, którego trzeba ubić, żeby zdobyć trofeum, które pozwoli nam opuścić mapę, na której obecnie się znajdujemy. Potwora możemy albo wytropić, łażąc po jego potencjalnych kryjówkach, wiecie, chowa się przed żoną, więc pewnie po kumplach. <laughs> Prawda, panowie? Piątka! Nie? Nikt? Nic? <clears throat> No dobra. Albo można użyć super umiejętności i znajdywać na mapie jego tropy. Jak już ubijecie dziada i zdobędziecie trofeum, to już trzeba tylko dotrzeć do jednego z punktów, który pozwala na opuszczenie mapy, ale to nie będzie łatwe, bo śmierć super kumpla wkurza inne potwory jak cholera, albo może tylko tak mi się wydawało. Będę grał w grę.
I jeszcze na mega szybkości wspomnę o grze, o której chciałem wam opowiedzieć, kiedy była jej premiera, ale nie miałem jeszcze wtedy do kogo gadać poza mamą, więc sami rozumiecie. Teraz jest okazja, bo gra SUPERHOT wychodzi właśnie na Switcha, więc mogę przy okazji przeprosić chłopaków z Łodzi odpowiedzialnych za tę grę. O co chodzi w grze? To pierwszoosobowa strzelanka z super pomysłem na akcję, bo ta odbywa się tylko wtedy, kiedy wy się ruszacie. To znaczy, kiedy na przykład ktoś do was strzeli, znaczy ktoś takie czerwone keczapowe punkty, to kula leci w waszym kierunku tylko wtedy, kiedy wy się poruszacie. Łatwe? Nieprawda, nieprawda, bo kiedy atakuje was naraz 5 tych czerwonych takich, takich, to najmniejszy błąd w ruchu kończy grę, a zdarzy wam się to często. Będę grał w grę. A już za chwilę kolejne gry, e-sporty i powiem wam, jak ode mnie dostać grę, więc zostańcie z nami. Będę grał w grę. Czasami nie da się walczyć z trollami, więc najlepiej je po prostu olać. Ale zanim zrobię to temu małemu, pokażę wam fajne gry, które ostatnio pojawiły się na rynku. A tę część programu poświęcę w dużej mierze na to, co wielu małych napaleńców lubi najbardziej, czyli ONINAKI. A sorry, gra się nazywa Oninaki? Tak czy siak, i na granie w tę grę, i na to drugie na pewno poświęcicie w najbliższych tygodniach dużo czasu, zwłaszcza że to japońskie RPG, choć tak naprawdę to hack and slash w najczystszej postaci. W grze wcielamy się w jednego z obserwatorów porządku na świecie, Kagachiego, który musi bla bla bla, mdła historia, bla bla bla, patetyczne cutscenki z umieraniem. Nie no, w tej to przeszli samych siebie, zaraz się popłaczę. Ze śmiechu. Ale wiem, że was, miłośnicy mangi, teraz wkurzam, dlatego żeby wam trochę wejść tam, gdzie słońce nie dochodzi, powiem, że poza tymi małymi wkurzającymi elementami, Onaniki Kunra, serio mi się myli. Oninaki gra się mega przyjemnie. W grze chodzi o poruszanie się między światami żywych i umarłych, ale przy tym po prostu miecie się potwory i inne bestie na potęgę. Przy okazji oczywiście lutuje się broń, dojeżdża, bo ujeżdżaniem to trudno nazwać, więc dojeżdża się różne bestie. W dodatku poza arsenałem broni białej dostajemy też od dusz, którym pomożemy magiczne umiejętności. No słowem, gdyby nie te japońskie mambo jumbo, to gra byłaby w kosmos wyrąbana, ale jak ktoś lubi takie połączenie świecy i wiadra z kupą, jak mówi klasyk, to proszę was bardzo. Będę grał w grę. Szybcioszkiem wspomnę też, że we wczesnym dostępie pojawiła się gra Here Be Dragons od polskiego studia Red Zero Games. Ale jak sprawdziłem, te patałachy nie mają nic wspólnego z CD Projekt Red, Po prostu się podszywają z nazwą. Patałachy czy nie, grę stworzyli spoko, w której to wcielamy się w kapitana z czasów przed Krzysztofem Kolumbem. Jak to bywa z polskimi chłopakami, twórcy gry mają poczucie humoru, więc opowiadają nam historię, w której musimy oczyścić morze z różnistych potworów, aby oczyścić Krzysiowi drogę do nowych światów. Więc werbujemy załogę, wyruszamy na morze, polujemy na potwory, przeprowadzamy badania na ich ciałach, żeby poznać ich słabe strony, oczywiście też na nich zarabiamy, no gra jest po prostu bomb. A najlepsze jest to, że możemy walczyć z krakenami. Będę grał w grę. I jeszcze zdanie o e-sportach, a tym razem powiem wam, że za nami finał Ultraligi i wiem, że minęło sporo czasu, ale przede wszystkim ostrzę sobie zęby na kolejny sezon, a po drugie muszę wam przypomnieć, że finał poprowadził
Ibisz. Krzysztof Ibisz.
To prawie jak Keanu Reeves. Kocham pana, panie Krzysztofie! Będę grał w grę. Okej, były gry i e-sporty, był Krzysztof Ibisz, to teraz coś wam rozdam. Ale wcześniej przypomnę wam, że teraz wy możecie decydować o tym, jaka gra pojawi się w tym programie. O tym, jak to zrobić? Tutaj! A teraz czas na świrów z internetów. Tu mamy zaczepionego. A tu tańczącą ofiarę i moonwalka z unikami. Będę grał w grę. Za to wy nie unikajcie! Kolejnego programu Będę grał w grę w eska TV już za tydzień o tej samej porze. Introl mówi, niech gra będzie z wami. Będę grał w grę.
Przecież to ty mówiłeś.
No ja mówiłem. Ja jestem introlem, bo jestem taki nienormalny. <laughs>